Cześć! Naprawdę wielkie samochody? <laughs> To nie jest wymysł Europy. Narodziły się w Stanach Zjednoczonych, a stamtąd powędrowały dalej do krajów Bliskiego Wschodu, Rosji czy Chin, czyli do krajów, gdzie rozmiar się liczy. Rozmiar auta. Zresztą jak nawet dotarły do Europy, to i tak pozostały Amerykanami. BMW X5 czy właśnie prezentowany dziś Mercedes GLE produkowane są właśnie tam, za wielką wodą. W dobie szalejącej popularności SUV-ów nie musimy sobie dzisiaj zadawać pytania, czy przyjęły się na starym kontynencie. Już dawno stały się marzeniem również Europejczyków. I GLE drugiej generacji pokazuje dlaczego. Zwróćcie uwagę, że GLE pierwszej generacji zadebiutował raptem 4 lata temu, a już doczekał się drugiej. Są tacy, którzy będą mówili o podobieństwach między tymi samochodami, jednak fakt jest taki. GLE stojący obok mnie to samochód opracowany od podstaw, podczas gdy pierwszy GLE garściami korzystał z rozwiązań uśmierconego ML-a. Zapraszam więc na test prawdziwie nowego GLE. Z profilu ciężko rozpoznać, z którą generacją GLE mamy do czynienia, to prawda. Zachowano tu horyzontalną linię dachu oraz kształt słupka C, który odcina tylne okno. Pojawiły się oczywiście mniejsze, spłaszczone klosze przednich lamp z nowym wzorem świateł LED do jazdy dziennej, również tylne lampy zmieniły się nie do poznania. Przypominają te z CLS czy CLA Shooting Brake. Klosze są bardzo ostre, a wewnątrz światła dają wyraźny efekt 3D. GLE mierzy aktualnie 4,92 m, to o ponad 7 cm więcej niż pierwsza generacja. Jest za to o 24 mm węższy i również o 24 niższy od poprzednika. Rozstaw osi zwiększył się o ponad 8 cm, co jest sporą zmianą i kolejnym dowodem na to, że nowy GLE to zupełnie nowy samochód. Popatrzcie, jaki to jest kolos. Popatrzcie, jak dużo trzeba przejść, aby przejść wzdłuż nadwozia tego samochodu. Pomimo to design tego samochodu jest taki, że to auto nie zdradza z wyglądu swoich gabarytów. Zwróćcie uwagę, że auto stoi na 22-calowych felgach i one są tutaj takie w sam raz, takie nie za duże. To jest prawdziwy, potężny kolos. Jeszcze jedna rzecz. Zwróćcie uwagę, że ten samochód nie ma pojedynczych detali designerskich, które wyjątkowo zwracają na siebie uwagę, a jednocześnie całokształt sprawia, że tego auta nie sposób przeoczyć na ulicy. Żadną niespodzianką nie jest to, że GLE otrzymał najnowocześniejsze rozwiązania z zakresu systemów bezpieczeństwa, jak i multimediów, jakimi dysponuje aktualnie Mercedes. Mamy więc system multimedialny MBUX i wirtualne zegary na ogromnym ekranie, tak jak w klasie choćby A.
Jak możecie zobaczyć, ekrany są położone na tej samej wysokości w jednej linii, a ekran multimediów został wbudowany w deskę rozdzielczą, co w dzisiejszych czasach nie jest już częstym rozwiązaniem. Taka konstrukcja minimalizuje konieczność wodzenia wzrokiem w trakcie jazdy i poszukiwania pożądanych wskazań czy parametrów, o ile będziemy ich potrzebować, bo przed nami jest head-up display o imponujących rozmiarach. I podobnie jak w innych modelach Mercedesa, zawartością tych ekranów sterujemy przy pomocy przycisków czy gładzików na kierownicy, tu po prawej stronie, jak również w razie potrzeby także dotykowo. Możemy też sterować głosowo przy pomocy polecenia Hey Mercedes.
Tak, proszę.
Co sądzisz o samochodach marki BMW?
Chyba to samo co ty, bo by cię tu nie było.
Ciekawe, co samochody konkurencji myślą na temat Mercedesa, przy okazji kiedyś się zapytamy. A teraz mogę powiedzieć, co ja <laughs> myślę na temat tego wnętrza, bo nie ukrywam, że bardzo mi się podobały rozwiązania naprawdę, no wiem, że powiedziałem słowo Mercedes, ale bez przesady.
Co chcesz teraz?
Będę mówił tak jak ostatnio Kamil w teście A35 kaczuszka. Na kaczuszkę nie reaguje. A więc ja wiem dobrze, co ja sądzę o wnętrzu kaczuszki, ponieważ bardzo mi się podobały w innych kaczuszkach nawiewy, które wyglądały bardzo stylowo, takie okrągłe, takie podświetlane, LEDowo i tak dalej. I nagle przyjeżdża do nas, no właśnie, auto o typowo amerykańskim pochodzeniu. Popatrzcie, na środku mamy cztery nawiewy. Już nie są okrągłe, tylko takie kwadratowe. Już nie są stylowe, tylko to są po prostu takie nawiewy, no przynajmniej ozdobione, ale popatrzcie, co się dzieje po prawej. Ten nawiew po prawej został zwyczajnie zapomniany, zignorowany. Jest taki nielubiany. Jest po prostu dziurą w kokpicie, którą ktoś, ok, dał jakąś naokoło ramkę. To jeszcze nie koniec przygód z nawiewami. Po lewej stronie widzimy, tak jak widzicie, to jest takie symetryczne, tak? Więc po lewej stronie od ekranów mamy taką sporą kratkę, która w połowie jest tak naprawdę zaślepiona. Dopiero tu fragment jest nawiewem, ale po prawej stronie całość jest zaślepiona. To wszystko udaje coś, czym nie jest. Nie wiem, dlaczego tak się stało. Ktoś chciał zachować symetrię, czy ktoś się przeliczył z ilością nawiewów, który się uznał, że raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, a na co nam siódme? Nie wiem. Ósme? <laughs> Nie wiem. W każdym razie nie wszystko tutaj moim zdaniem wygląda idealnie. Na przykład popatrzcie na miejsce, gdzie umieszczony został przycisk do startu silnika. No mniej więcej w miejscu, gdzie ja zwykle mam kolano. Nie jest to jakieś szczególnie wygodne, żeby szukać przycisku tańcząc w samochodzie. Zresztą tutaj przestrzeni na to było całkiem sporo, więc nie wiadomo, dlaczego to wylądowało moim zdaniem zdecydowanie za nisko. Inna rzecz. Pamiętacie, jak wyglądały te dźwignie do zmian biegów w Mercedesach jeszcze niedawno? Takie spore, zresztą w Tesli nawet to samo można znaleźć, takiej sporej wielkości, ładnie ozdobione. W pewnym momencie przyjechała do nas klasa A, ja pomyślałem, Miałem mówić kaczuszka, wiem. Cisza. Kaczuszka!
Co chcesz teraz zrobić?
W pewnym momencie przyjechała do nas kaczuszka klasy A i już. I zobaczyłem dźwignię zmiany biegów taką jakąś taką biedniejszą, taką mniej ozdobioną, taką mniej imponującą. I pomyślałem, okej, no może akurat mniejsza klasa kaczuszki będzie nieco skromniejsza.
Jak mogę
Ale przyjeżdża do nas kolos, który już ma te dźwignie no takie właśnie zdowngrade'owane. Nie wiem, co tam się właściwie wydarzyło. Można też powiedzieć o tym, co w tym samochodzie nigdy się nie przyda, a będzie zawsze pod ręką, mianowicie te uchwyty. Oczywiście one mogą się przydać, kaczuszko, mogą się przydać przy jeździe w terenie, gdzie oczywiście ten samochód nigdy nie pojedzie, bo jest na to za drogi, za luksusowy i za ładny, więc wtedy w tej hipotetycznej i nigdy nierealnej sytuacji to może się przydać.
Przykładowo
Zresztą co producent kaczuszka myśli na temat tych uchwytów, widać po tych światłach LED. Wykorzystane to zostały po prostu jako kolejne źródło światła, które tutaj ma upiększyć ten samochód w środku, a nie jako coś, co naprawdę kiedykolwiek może w terenie się przydać. Na końcu nie chcę powiedzieć, że ja to wnętrze krytykuję. Po prostu widzę pewne aspekty tego wnętrza, które no właśnie są troszkę bardziej amerykańskie niż europejskie. Musimy z tym żyć i nie jest to jakieś bardzo biedne życie. Patrząc choćby na wykończenie tego samochodu. Patrzcie, wszędzie jest miękko, wszędzie jest skóra, wszędzie są przeszycia. To jest naprawdę wszystko pięknie poprzeszywane. Tutaj, jak widzicie, tu oczywiście drewno, które ma odpowiednią swoją fakturę, to czuć, to nie wymaga w ogóle udowadniania. Tutaj mamy wszędzie skórę cały czas. Tu dopiero fragment dosłownie ostatni pod szybą jest twardy. Drzwi również miękka skóra, przeszycia, drewno. Tu jest, co ciekawe, twardy fragment i niżej schodzimy. Mnóstwo, mnóstwo pianki po lewej stronie. Jest, Amerykanie wreszcie wymusili. I tutaj również jest bardzo komfortowo, więc no, co tu dużo mówić. Tutaj luksusu w tym samochodzie naprawdę nie zabraknie. Już nie mówię o wszystkich tych elementach wykończenia, wyposażenia i gadżetach, które mnie otaczają, w wentylowanych fotelach czy możliwości regulacji fotela, na przykład pasażerki z miejsca kierowcy. Oczywiście znamy to z S-klasy i z paru innych modeli. To wszystko pokazuje prestiż, status, miejsce tego auta w hierarchii. Również od strony praktycznej samochód absolutnie wymiata. Mamy tu ogromne wręcz miejsce na dwa kubki. Zwróćcie uwagę, że wreszcie ktoś pomyślał nad tym, aby w tym miejscu umieścić ładowarkę indukcyjną umieszczoną w taki sposób, aby dało się, pomimo że telefon jest ładowany, oglądać jego ekran, co na przykład może być istotne przy ustawieniu nawigacji, prawda? Więc to jest fajne, chociaż po części ten ekran jest niestety tu osłonięty przez ten fragment, a poza tym możemy tu jeszcze robić takie na przykład o, myki i wtedy mamy tu lepsze trzymanie. Nie powiedziałem kaczuszka. Mamy tu lepsze trzymanie, mamy tu wyjście USB, USB-C podkreślę. Mamy tu również całkiem spory schowek, ładnie wykończony, kolejne wyjście USB-C. Mamy też bardzo dobrze wykończony schowek przed pasażerem. Popatrzcie, jaka dbałość o detale. To nie jest po prostu książka. To jest coś, co musi wyglądać, prawda? Mercedes-Benz, skóra, przyszycie. Wiemy, co kupiliśmy. Zapachy, jak widać, podświetlone oczywiście. No wiadomo, że jak zajrzymy do środka, to nie może to być po prostu zapach. To musi być podświetlony zapach, potężne kieszenie w drzwiach. Ach, tracę czas, wiecie sami, tu jest po prostu bardzo dobrze. Test dwumetrowca w tym kolosie, od razu powiem, to jest formalność, więc zaczynamy od regulacji. Kierownicę regulujemy oczywiście elektrycznie. Wyciągam ją maksymalnie, podnoszę ją maksymalnie, chyba za wysoko nawet. O, teraz jest dobrze, zresztą widać od razu, że jest dobrze. Fotel regulujemy tutaj tylko odcinkiem lędźwiowym, tu oczywiście dwuosiowo. Natomiast cała reszta regulacji odbywa się klasycznie, jak to dla Mercedesa, czyli na drzwiach. Możemy tu wydłużyć siedzisko, możemy go oczywiście przesunąć przód, tył, czy też na przykład góra, dół osobno. Możemy też zmienić, jak widać, pochylenie oparcia, a nawet podnieść czy opuścić zagłówek. Tak jak widzicie, to również odbywa się elektrycznie. Podgrzewane fotele, wentylowane fotele nie muszę mówić. Możemy też wyregulować punkt mocowania pasa bezpieczeństwa. I w ten sposób możemy jeszcze zrobić takie coś. O, proszę bardzo. W ten sposób myślę, że każdy dla siebie idealne miejsce w tym samochodzie znajdzie. Również na wysokość, bo tutaj, choć wcale nie ma tego miejsca jakoś w zapasie, bardzo dużo ostatnio w Skodzie Skali znalazłem 3 albo 4 palce, tutaj mam tylko 2. Ale poza tym na szerokość jest super. Podróżowanie z tyłu jest dziwne. Siedzę sam za sobą, oczywiście widzicie sami, mnóstwo miejsca na nogi. Tu można jeszcze spokojnie mówić o 5-6 centymetrach. Zresztą właśnie najnowsza generacja GLE może się pochwalić dzięki większemu rozstawowi osi, przypominam, ponad 8 cm. Wyliczono, że mamy tu 69 mm więcej miejsca na nogi. Fajna liczba. 33 mm więcej nad głową. Tu też akurat to widać, bo ja siedząc z tyłu mam tu zdecydowanie więcej miejsca nad głową w zapasie. To prawie 5 palców, no prawie że, niż siedząc na miejscu kierowcy. Ale Mam mieszane uczucie, <laughs> bo leżę, nie siedzę. Ja tutaj, popatrzcie, kolana mam na wysokości praktycznie już klatki piersiowej. Może jeszcze nie jest to dramat, ale siedzę naprawdę nisko. Poza tym ja nie siedzę, ja leżę. Oczywiście ma to swoje zalety, ale gdybym chciał usiąść, ja tutaj nie mam właściwie możliwości regulacji. Kanapa jest osadzona tak, jak jest. Oparcie kanapy jest osadzone tak, jak jest. Tu nie ma możliwości żadnych dodatkowych regulacji. Jest po prostu tak, jak jest. Oczywiście regulacja tutaj na wysokość zagłówków i tak dalej, to wszystko się da dostosować do dwumetrowca, który sobie tutaj będzie leżał, bo innej możliwości nie ma. Natomiast no właśnie brakuje mi tej konfigurowalności. Ten samochód zresztą może być też w wersji siedmioosobowej i wydawało mi się, że tutaj, no nie wiem, no przesunięcie kanapy do przodu i do tyłu to już nie jest jakiś rocket science. Tymczasem, no właśnie, pochodzenie amerykańskie. Pewne rzeczy są po prostu tutaj zignorowane, bo w Stanach być może nie jest to dla nikogo interesujące. Co na pewno jest interesujące w Stanach, to klimatyzacja. Jak widać, z tyłu mamy również klimatyzację dwustrefową. Nawiewy są zarówno na środku, jak i w słupkach B. Tak jak widzicie. Zwróćcie uwagę, że pomimo, że jest to potężny samochód, już 10 razy powtórzyłem w tym filmie, że jest potężny i ma odpowiedni prześwit, i ma pneumatyczne zawieszenie i tak dalej. Mamy tu mimo wszystko konstrukcyjnie przewidziany taki właśnie tunel środkowy. Oczywiście nie ma to związku z pneumatycznym zawieszeniem, tutaj akurat gadam bzdury. Chodzi mi o to, że jak już się ma taki prześwit, to można te wszystkie bebechy poukładać tak, żeby na podłodze tego nie było widać. I są samochody, które tak właśnie mają to zrobione. Tutaj akurat osoba, która siedzi na środku, będzie musiała się zmagać z niskim, małym, płaskim, mało istotnym, ale jakoś tak zabrałem się za narzekanie na tej super komfortowej, przestronnej tylnej kanapie. Nie wiem, co mnie wzięło. Pokażmy plusy. Wielki podłokietnik, miękki, dwa miejsca na kubeczki, większy, mniejszy. Oczywiście mocowania Isofix, wielka, panoramiczna, jak widać tutaj roletę odsuniemy, okno, które daje tu mnóstwo oczywiście przestrzeni i światła. Mamy dwa wyjścia USB-C, które też tu się przydadzą do ładowania telefonów, schowek, co jeszcze? Siatka raz, siatka dwa, potężna kieszeń również w drzwiach i nie powiedziałem o tym, a to też można by podkreślić, całkiem sporo miejsca również na stopy. Tam zwykle mówię to siedząc po lewej stronie, tym razem zrobię to po prawej, a co?
No i światełka po jednej, po drugiej stronie. Generalnie jest tu dobrze, ale jakoś tak mnie wzięło na narzekanie. Jest dobrze. Wielkie rodzinne auto, wielki bagażnik, 825 litrów dostaniemy w wersji pięcioosobowej i po złożeniu tylnych oparć dostaniemy nawet 2055 litrów, więc jest to naprawdę potężny autobus. Bardzo praktyczny też, bo mamy tu roletę do oddzielania przestrzeni pasażerskiej od bagażowej. Zwróćcie uwagę, że to jest osobna kaseta. Osobna kaseta to roleta, która tu przykryje nasze bagaże od góry. Zwróćcie uwagę, że nie ma tu prowadnic, to jest takie klasyczne, staromodne, oldschoolowe rozwiązanie, ale zdradza to przy okazji to, że mamy tu opcjonalnie możliwość dokupienia dwóch dodatkowych miejsc w wersji siedmioosobowej. Próg załadunku jest dosyć wysoki, chociaż teraz jest obniżony. Mamy tu odpowiedni przycisk, który to robi, chociaż nie do końca rozumiem tej amerykańskiej logiki, bo na przycisku jest strzałeczka w dół, ale też w górę. Tymczasem przycisk działa tylko w jednym kierunku, tylko w dół. Tutaj posłusznie miga, potwierdzając nam, że już jest obniżony. Natomiast w górę to nie działa, po prostu coś tutaj poszło nie tak. Przy okazji, jak już tu jesteśmy, mamy tutaj wyjście 12 V, mamy tu haczyk po prawej stronie, haczyk po lewej stronie. Tu też widzimy światełko, co zabawne, tylko jedno, tylko po lewej stronie, że jest drugie jeszcze tutaj nad naszą głową, ale jak na tak potężny bagażnik, no, mogłoby tych światełek być więcej. Tutaj po prawej stronie mogłoby się też przydać. Zaglądamy pod podłogę bagażnika, zresztą solidną, pięknie wykończoną, która się nie podnosi tak jak w X5 i nie ustawia się w górnej pozycji na teleskopie, tylko musimy tutaj takim właśnie haczykiem to zawiesić. No i widzimy, że jest to samochód ewidentnie nie do wyjazdów w off-road, bo nikt tutaj nie pomyślał na założenie, w tej specyfikacji przynajmniej, koła dojazdowego. Oczywiście taka możliwość jest. Jest też możliwość przewożenia tu rolety, gdyby ktoś chciał tej rolety się właśnie pozbyć i uzyskać te całe dwa ponad metry sześcienne. Takie gniazdo tu widzę, tam po lewej też na to przestrzeń jest. No i jest oczywiście mnóstwo miejsca na różnego rodzaju drobiazgi, które tutaj pod podłogą z pewnością się zmieszczą. Po lewej stronie jeszcze jedna siateczka, tu zresztą widzę jeszcze siateczkę na podłogę. Ale zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Te wszystkie parametry są imponujące, są metry sześcienne i tak dalej. Ale popatrzcie, gdzie ten samochód się kończy. Tam jest nadkole. Ja nie wiem, czy wystarczająco daleko sięgam. Tam jest nadkole, a bagażnik, jego otwór zaczyna się dopiero tu. I to jest jakby druga strona medalu. Druga strona tego, o czym mówiłem na samym początku, że mamy samochód, który jest potężny, ale tego z zewnątrz nie widać. Design tego samochodu to przed nami ukrywa. A to ukrycie to jest właśnie to, że nie wygląda to jako takie wielkie pudełko na kołach. Wychodzi nam między innymi w takich detalach że otwór bagażnika jest, no powiedziałbym, nie może nie, że skromny, ale nie taki wielki, jaki wielki jest ten samochód. Już chyba wszyscy się przyzwyczaili do tego, że oznaczenia na klapie bagażnika nie dają prawdziwego obrazu pojemności silnika. Również tak jest w tym przypadku. GLE 300D wcale nie oznacza 3 litrów ani 6 cylindrów. W tym przypadku jest to silnik dwulitrowy i czterocylindrowy, ale o imponujących jak na swoją pojemność osiągach. 245 koni i 7,2 sekundy do setki. Przypominam taki drobny szczegół. Nie tak dawno temu, na początku lat 2000 był sobie taki Mercedes ML 400 CDI, który z 8 cylindrów i 4 litrów pojemności dawał z siebie jakieś 250 koni. A tutaj mamy dwa razy mniej cylindrów, dwa razy mniej pojemności i praktycznie tą samą moc. Przy okazji zapraszam oczywiście do naszych testów spalania i przyspieszenia, które znajdziecie w osobnych filmach. Szczerze mówiąc, ja mam wyrobione zdanie na temat tego typu samochodów. Wiadomo, że ten kiosk na kółkach to nie jest auto, po którym się spodziewamy jakichś wielkich rewelacji i jazdy bardzo sportowej. Więc ich głównym zadaniem jest przewożenie mnie z punktu A do punktu B w taki sposób, abym się czuł jak najlepiej, jak najbardziej komfortowo, żeby żadne pęknięcie na asfalcie nie odwróciło mojej uwagi od tego, co akurat robię, nawet jeśli to akurat nie jest kierowanie, bo oczywiście tego typu samochody są też świetnie wykończone i wyposażone, więc prowadzą same, trzymają pasy ruchu, same utrzymują odległość, same prowadzą i generalnie niewiele w nich trzeba robić. Można się co najwyżej skupić na tych wszystkich przyjemnościach, które tutaj są przygotowane dla kierowcy, czyli <laughs> masaże, chłodzenie pleców i co tam jeszcze sobie zamarzymy. Jest cudownie. Natomiast jazda, no cóż, oczywiście, że mamy tutaj pneumatyczne zawieszenie, które daje nam pewne możliwości i w trybie sportowym, no cóż, oczywiście tutaj skrzynia biegów nawet zredukowała, tak, i teraz możemy na przykład nieco szybciej wejść 80, tam mam troszkę gadżetów. Zaczynają piszczeć delikatnie opony. Ale auto się nie przechyliło jakoś szczególnie. To jeszcze nie jest aktywne zawieszenie, jakie możemy dostać w Audi, w Porsche, czy na przykład w nowym Touaregu. Ale to jest ten komfortowy rodzaj podróżowania, którego się po GLE definitywnie spodziewamy i tego tu jest naprawdę mnóstwo. Komfort, pływanie i tyle. Tak naprawdę to wszystko i tak moglibyście usłyszeć w głowie, myśląc, jak może jeździć ten samochód, i byście dokładnie usłyszeli tą samą odpowiedź. Nic nowego chyba nie powiedziałem. W trybie sportowym jest bardziej sportowo, w trybie komfortowym jest bardzo komfortowo. Nic ciekawego.
Znaczy, jest super, <laughs> tylko nic nowego. Natomiast zupełnie czym innym jest wsiadanie do wielkiego auta, które ma 4 cylindry, niecałe 2 litry pojemności i ma 245 koni. To jest tak naprawdę temat, nad którym zastanawiałem się najbardziej. Czy jazda tym samochodem będzie zabójczo nudna, czy w ogóle będzie jazda, czy to będzie takie toczenie się leniwe do przodu, bo i tak na więcej go nie stać. Bo przyspieszenie do setki w przypadku tego typu samochodu, jak się ma dobrą skrzynię biegów, jak się ma niezły moment obrotowy, to wiadomo, że będzie nieźle, tak? 7,2 do setki to jest naprawdę rewelacyjny wynik. Czym innym jest jednak przyspieszenie do setki, a czym innym, o, teraz jadę 100 na godzinę dokładnie. Jestem na obwodnicy, mogę jechać do 140. Gazu 100 na godzinę. Szybka redukcja, trzeba przyznać, 110, 115, 120, 100, zmiana biegu 133, 140. Źle? Nie, nie było źle. Szybko? Nie, nie było szybko. Na autostradzie, gdzie mamy mnóstwo miejsca i gdzie chcemy jechać byle do przodu, nie robi nam tak naprawdę różnicy, czy my tego tira wyprzedzamy sekundę dłużej czy krócej. Ale jeśli jedziemy jednak taką drogą dwupasmową, gdzie mamy ograniczoną ilość miejsca i sobie tak wyglądamy za tym tirem, jazda. Wciskamy gaz i dawaj, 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 yes! Wyprzedził. Trzeba nabrać powietrza i odczekać, odliczyć do 3, bo <laughs> niestety trochę to trwa. I ja nie chcę absolutnie powiedzieć, że ten samochód nie jedzie. Jego prędkość maksymalna przekracza 200 na godzinę. 7,2 do setki, przypomnę. Tu naprawdę nic nie brakuje, prócz takiego porządnego masażu pleców przy wyprzedzaniu przy prędkościach powyżej 100 km na godzinę. Poniżej 100 polecam, bierzecie w ciemno. Ale jeśli lubicie porządne przyspieszanie przy prędkościach właśnie typu ekspresówka czy autostrada, kick down, kick down, kick down. No nie jedzie to aż tak szybko. Ale, po co my mamy ten mały silnik pod maską? No wiadomo, niska emisja CO2, fantastyczny, w ogóle polecam na Zacharow taki filmik o tym, jak w Krakowie się mierzy spalanie bez zatrzymywania pojazdów. Zrobiliśmy pomiar tego auta i wyszło, że na dobrą sprawę w Parku Narodowym można go na parkingu, jak pójdziemy na wycieczkę w góry, zostawić z włączonym silnikiem, będzie czyścił powietrze.
Totalnie zielony samochód. Taki elektryk chyba mógłby pozazdrościć temu, co tutaj się wyprawia pod maską. Jest naprawdę bardzo dobrze. Co oczywiście widać też na stacji paliw, bo ja tym samochodem już trochę jeżdżę. Pół baku prawie że wyrobione, wciąż 500 km zasięgu. Ja to w trybie sportowym, tak? Ale przejdźmy w tryb eko. Będziemy sobie pływać po prostu powolutku, bez wielkich emocji, ale jeszcze bardziej oszczędnie. I to jest właśnie tak naprawdę powód, dla którego powstało to auto. Jeśli ktoś nie potrzebuje jakichś wielkich emocji powyżej 100 km na godzinę, a lubi mieć zasięg 1000 km bez wielkiego starania się o to, to po prostu samo wyjdzie. A poza tym mieć jak najbardziej żwawe i sprawne auto do jazdy po mieście, to bez najmniejszego problemu ten samochód z tym silnikiem jemu naprawdę będzie odpowiadał. Można by też powiedzieć o odgłosach silnika, a właściwie braku odgłosów silnika. Gdzieś tam słychać, że ten silnik jest. Nie ma mowy o jakichkolwiek efektach typu klekotanie czy coś w tym stylu. Jest cisza, jest tego silnika tyle, ile powinno być. Słyszymy go, ale wiemy, że on tam po prostu jest. Ledwo rejestrujemy, na jakich obrotach chodzi. Absolutnie nie jest to przeszkadzające. Więc oczywiście, że wolałbym V6, ale szczerze mówiąc, te cztery cylindry, jak na to, z jakim autem muszą się zmierzyć, radzą sobie rewelacyjnie. Także chcecie 300D, nie chcecie płacić zbędnej akcyzy, nic nie stracicie w większości, zdecydowanej większości sytuacji na drodze. Choć GLE nie został stworzony z myślą o rynku europejskim, to jednak odnalazł się u nas bez problemu. Wygląda europejsko, jest też bardzo praktyczny i przestronny, po mieście do 7 osób, ma ogromny bagażnik, ale też ma bardzo oszczędne, ale też mocne silniki. To jest auto dla kogoś, kto doceni połączenie amerykańskiego komfortu i poczucie prowadzenia statku z europejskimi wartościami, czyli z jakością prowadzenia i jakością w ogóle. No i też czasem zasięgu na baku. Czyli dla kogoś, kto lubi ziścić American Dream na europejskich drogach.